KSW, włodarze KSW zwracali się do ciebie z prośbą, pytaniem, z podpisaniem kontraktu? Miałeś coś takiego? Były takie rozmowy?
Powiem tak, no, były propozycje ogólnie, ale tak jak jest walka teraz o pas i można powiedzieć, że wszystko zeszło na bok i czekamy na wynik tej walki.
Mhm. Czyli jest szansa, że możesz się pojawić na Polsacie.
No, powiem tak, no teraz nie, może nieskromnie, no już anonimowy już nie jestem w tym momencie, już federacja.
No, czas gra na twoją korzyść. Będziesz miał pas, to już w ogóle będą negocjacje zupełnie inne.
No tak, wiadomo, z tym, że ja ten, wiadomo, wyzwałem w ostatniej walce mistrza do walki o pas, więc nie chciałbym nigdzie uciec przed tą walką i po prostu <laughs> źle to będzie wyglądało po prostu.
No ale poza tym jesteś związany z kontraktem, tak?
Tak, oczywiście, to mam kontrakt przede wszystkim.
Jeszcze 3 walki.
Poza tą walką, ogólnie jeszcze kontrakt na, już kurczę, tam pogubiłem się, na 4 walki, to będzie moja trzecia walka na kontrakcie, jak ją stoczę, to jeszcze i tak będę miał 3 walki na kontrakcie, więc przede wszystkim,
Ale ty to szybko działasz, 7 walk w roku, więc
znaczy oni dają 3 walki w roku bez problemu, więc dają 3 walki w roku, jeszcze pozwalają walczyć w innych organizacjach, więc naprawdę nie ograniczają mnie w niczym i to jest taka organizacja, w której zawodnik może się rozwinąć sportowo.
bardzo w porządku, tak? No i mamy przykład Marcina Tybury, który emigrował do UFC, no i z dobrym skutkiem, jakby nie było, tak?
Tak, bardzo w porządku. Tak, a teraz M1 w ogóle już ma podpisaną umowę i współpracują z UFC, w związku z tym, że amerykańska organizacja zaczęła ekspansję na rosyjski rynek, otworzyła swoje biuro w Moskwie i tak naprawdę ludzie z zaplecza technicznego M1 organizują galę tej UFC.
Mhm.
Marcin Tybura mówił mi, że jak był na UFC w Moskwie, tam gdzie Janek walczył, to przy organizacji to widział, mówię, same znajome twarze, tych, których pamiętał z M1, więc oni pomagają w organizacji tego. Ponadto mistrzowie M1 mogą przejść, jeżeli zechcą, do UFC i już 4 mistrzów przeszło od tamtego czasu.
Czyli droga chyba będzie bliższa UFC, tak? Nie wiesz jeszcze.
Jeżeli los będzie mi sprzyjał, szczęście będzie mi sprzyjał, będę walki wygrywał, to tak naprawdę najkrótsza droga do UFC to jest przez M1 dla mnie.
Mhm.
Więc nie ma szybszej drogi w tej chwili dla mnie.
To prawda.
Bo tak naprawdę już mam tam jakąś tam pozycję zbudowaną, mam walkę o pas i perspektywa bycia mistrzem jest naprawdę atrakcyjna.